No szczęść Boże! Dzisiaj w Ewangelii rozważamy scenę nawiedzenia świętej Elżbiety. Jakieś dwadzieścia lat temu trafiłem jako diakon na dywanik do księdza rektora za to, że w homilii wygłoszonej w seminarium nazwałem świętą Elżbietę ciotką Pana Jezusa. A przecież Jan Dobraczyński w książce Cień Ojca tak właśnie mówi o Elżbiecie. Zapraszam na kolejny odcinek Jazdy z Ewangelią. Czołóweczka i zaczynamy. Jazda z Ewangelią prezentuje ksiądz Paweł Broński. W kręgach kościelnych zrobiło się ostatnio głośno na temat tak zwanego dynamicznego przekładu Pisma Świętego z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a ostatnio ukazała się nawet nota Komisji Nauki Wiary Konferencji Episkopatu Polski, która krytycznie ocenia to tłumaczenie, dlatego że pojawiają się tam takie sformułowania, jak chociażby w opisie Ostatniej Wieczerzy, tekst mówiący o tym, że Jezus, uwaga, wzniósł toast. Jednocześnie episkopat mówi, że jest potrzeba, powołując się na Sobór Watykański drugi, aby język głoszenia Ewangelii był komunikatywny, zrozumiały i współczesny, ale to tłumaczenie jest nie do przyjęcia. Prawdopodobnie chodzi głównie o to, aby tłumaczenie było przede wszystkim wierne. Natomiast komentarze do Ewangelii, jakaś interpretacja, jak chociażby ta interpretacja tutaj w Jazdach z Ewangelią, zwłaszcza że jazda jest mobilna, no chyba może być trochę dynamiczna. Zwłaszcza że w dzisiejszej Ewangelii widzimy Maryję, która może nie jedzie, ale idzie z Ewangelią do swojej krewnej Elżbiety. Nowy Testament idzie do Starego. I więcej, Maryja, jak czytamy, poszła z pośpiechem w góry. Ale czy rzeczywiście Maryja się spieszy? Jest takie powiedzenie, że jak się człowiek spieszy, to się diabeł cieszy. A youtuber motoryzacyjny Złomnik mówi, że pośpiech poniża. Czy zatem Maryja się spieszy? Tu chodzi raczej o troskę, o zaangażowanie, o gotowość działania i robienie czegoś z chęcią. Pamiętamy taką przypowieść, którą opowiadał Pan Jezus o dwóch synach swego ojca. Jeden powiedział, zrobię, a nie zrobił, a drugi nie chciał zrobić, ale zrobił.
Maryja nie zachowuje się ani tak, ani tak. Idzie natychmiast, ale pozostaje trzy miesiące u swojej krewnej Elżbiety, która jest już w szóstym miesiącu ciąży i pomaga jej w domowych obowiązkach, służy. Prawdopodobnie też rozmawiają wiele o różnych sprawach, także może o planie zbawienia, który właśnie dzięki nim się dokonuje w świecie. Warto zauważyć, że Maryja sama jest w stanie błogosławionym, że musi pokonać trasę, którą będzie wędrowała przez cztery dni. Najpierw musi zejść do Doliny Jordanu, a później wspinać się w góry judzkie, a poza tym jest to trasa dość niebezpieczna. Pamiętamy z kolei inną scenę, inną przypowieść Pana Jezusa o człowieku, który na tej właśnie trasie został napadnięty, a później opatrzony przez miłosiernego Samarytanina. Czy warto zatem się spieszyć w trasie? To może być bardzo niebezpieczne. Ale ksiądz Jan Twardowski pisał: spieszmy się kochać. I o taki pośpiech na pewno może tutaj chodzić. Kochać to się poświęcać, kochać to służyć, kochać to tracić życie, kawałek po kawałku, a wszystko to czynić bezinteresownie. Kochać to naśladować Matkę Najświętszą, która idzie do Elżbiety, aby jej służyć i aby być obecną przy niej w tym czasie, w którym ona tego najbardziej potrzebuje. Kochani, już niedługo święta, też się będziemy nawiedzać. Myślę, że perspektywa, że przyjedzie ktoś z rodziny i zostanie przez trzy miesiące, to może być przerażająca, ale może jednak z drugiej strony ktoś potrzebuje naszej uwagi, naszej obecności trochę więcej niż przez trzy godziny świątecznego obiadu albo trzydzieści minut świątecznej kawki. Niech Wam Bóg błogosławi w tych nawiedzeniach i w trasie, gdy będziecie jechać na święta. Pan z Wami i z duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Do zobaczenia jutro.
Pamiętaj, pośpiech poniża.